Cześć, witam Was wszystkich w drugim odcinku Szkoły Pleców. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że tyle nas jest, więc do dzieła.
Zaczynamy od leżenia przodem, układamy ręce do żabki i nogi do kraula. Jednocześnie pamiętając o tym, że jeżeli mamy pogłębioną lordozę lędźwiową, podłóżmy sobie jakąś poduszkę albo zwinięty ręcznik pod brzuch. Ok, ćwiczenie numer 2. Ręce kładziemy przed sobą i robimy wznosy rąk do góry. Każde ćwiczenia wykonujmy w serii od 12 do 15 razy. Ćwiczenie numer 3. Ręce układamy pod brodę lub pod czoło. Zginamy nogę w kolanie i unosimy do góry. Tak jak już wcześniej wspomniałam, każde ćwiczenie wykonujemy od 12 do 15 powtórzeń i zmiana nogi. Jest to idealne ćwiczenie na mięśnie pośladkowe. Lekko zmodyfikujemy to ćwiczenie, unosząc kolano w górę, dając do boku, powrót i odkładamy nogę. Następne ćwiczenie. Ręce dalej układamy pod brodę. Prawą ręką sięgamy do lewego pośladka, powrót, lewą ręką sięgamy do prawego pośladka i powrót.
Ok, to przechodzimy do pozycji wyjściowej. Ręce kładziemy wzdłuż ciała, unosimy tułów w górę. Prawa ręka leci do prawego kolana, powrót, lewa ręka leci do lewego kolana, powrót. Odpoczywamy.
Teraz zróbmy chwilę przerwy i bardzo Was proszę o lajki, o subskrypcje, klikajcie.
To przechodzimy dalej do ćwiczeń. Bierzemy taśmę TheraBand, zaczepiamy ją o coś przed sobą, chwytamy za oba końce, ściągając łopatki, ściągamy również nasze ręce w skrzydełka i powrót do przodu. Ćwiczenie następne. Ręce kładziemy do boku. Unosimy klatkę piersiową razem z ramionami, łączymy łopatki i opuszczamy na dół. Następne ćwiczenie będzie ćwiczeniem rozciągającym. Układamy nasze dłonie pod klatką piersiową, powoli prostujemy ręce w łokciach, rozciągając tym samym brzuch. Możemy dołączyć do tego zgięcie w kolanach. Przyciągamy stopy do pośladków jak najbliżej się da i po chwili odpuszczamy. Idąc dalej, zmodyfikujmy sobie to ćwiczenie, przenosząc ciężar ciała na jedną z rąk, drugą przy zgięciu grzbietowym ręki. Odchylamy się do boku, rozciągając całą rękę i dołączając do tego rozciągnięcie mięśni piersiowych. Tym razem wyciągamy ręce przed siebie i unosimy na zmianę prawą rękę i lewą nogę.
Znowu układamy ręce pod brodę, nogi wyprostowane, złączone i unosimy obie nogi razem. Na sam koniec oczywiście nie możemy zapomnieć o rozciąganiu, a więc przechodzimy do siadu japońskiego. Oczywiście staramy się położyć nasze pośladki na piętach, ręce wyciągamy jak najdalej w przód. Pamiętając oczywiście o oddechu, wdech nosem, wydech ustami. Obie ręce następnie przenosimy w lewą stronę, głowa między rękoma. Przytrzymując chwilę, wracamy, przechodzimy na prawą stronę. Tak jak wcześniej, głowa jest między rękoma. Wdech nosem, wdech ustami. Czujemy, jak rozciąga się cały bok.
Także już skończyliśmy nasz dzisiejszy zestaw ćwiczeń i zapraszam również do oglądania innych serii. No i do zobaczenia za tydzień w Szkole Pleców.